Na kilka godzin przed maturą z geografii 2021 kieruję kilka słów do wszystkich, którzy z kanałem Lekcje Geografii przygotowywali się w tym roku do matury. Na początku chcę Was przeprosić, we wszystkich filmach zdarzyło mi się kilka pomyłek, przejęzyczeń. Proszę o wyrozumiałość, zwalam to troszeczkę na kark mojego zmęczenia. Jestem mamą trójki dzieci, często nagrywam dla Was filmy późną nocą, wieczorami, kiedy moje dzieci śpią, więc jeszcze raz za wszystkie malutkie pomyłki przepraszam, a z drugiej strony dziękuję, że je wychwycacie w komentarzach. Dziękuję także za wypełnienie ankiety, o którą prosiłam ostatnio. Dużo się dowiedziałam z niej. Już wiem, że muszę mówić szybciej, to przede wszystkim Wam przeszkadza. Będę się starała to poprawić. Dziękuję za wszystkie miłe słowa, one naprawdę motywują mnie do pracy. Ten film jest znowu do Was małą prośbą. Chciałabym, żebyście w komentarzach pod tym filmem w dniu, kiedy wyjdziecie z matury z geografii, napisali swoje odczucia o arkuszu. Proszę, napiszcie, czy był łatwy, trudny, które zadania były takie, o których mówiłam, że należy się spodziewać, a może było coś, czego całkiem na moim kanale zabrakło. Co było łatwe, co było trudne. Jest to ważne dla mnie dlatego, że razem z grupą nauczycieli oraz naukowców w tym roku stworzyłam zespół, który przygotował raport na temat matur z geografii. Bardzo niepokoją nas wyniki matur z geografii. Spójrzcie na ostatni rok 2020, to jest rozkład osób, które zdają geografię. Widać, że większość uczniów osiąga bardzo niskie wyniki, ale niepokojące jest to, że prawie nikt nie osiąga bardzo wysokich wyników. Patrząc na to, jak pracujecie na moim kanale, nie wierzę w to, że nie ma takich uczniów, którzy się do matury nie przygotowują. I to właśnie Wy powinniście mieć te wyniki najwyższe. Walczymy zatem o to, żeby arkusz i pytania na maturze z geografii były takie, jak mówi o tym podstawa programowa, takie, jakie ćwiczymy, jakich się spodziewamy i żeby ten z Was, kto wkładał dużo pracy, miał wspaniały wynik. Jak na razie taki wspaniały wynik było bardzo ciężko osiągnąć, więc jak zobaczycie swój wynik z geografii, to pamiętajcie, w geografii bardzo ważne jest się porównać i zobaczyć, jakie były średnie wyniki w kraju. No to pozostaje mi powiedzieć, trzymam za Was kciuki. Dzień matur z geografii to jest zawsze dla mnie od rana wielki stres. Trzymam kciuki za swoich uczniów. Teraz mam ich dużo więcej niż w poprzednich latach. I pamiętajcie jeszcze raz, jak Mija godzina 12 i wiem, że już wyszliście, to czekam, żeby zobaczyć arkusz i ponieważ jeszcze przez kilka godzin go nie widzę, to każdy komentarz pod tym filmem, co było, zaspokoi moją ciekawość, czy udało mi się Was dobrze przygotować. No i pamiętajcie, geografia nie kończy się na maturze. Geografia jest wspaniałym przedmiotem. Ona uczy nam poznawać świat i jestem pewna, że każdy, kto oglądał moje filmy, będzie z tą geografią dalej szedł przez życie. Jeszcze raz powodzenia.
Potrzebne Ci korepetycje, karty pracy ani dodatkowe podręczniki, bo uczyłeś się geografii z mojego kanału, w ramach wdzięczności możesz kupić pamiątkowy gadżet w moim sklepie internetowym. Link do sklepu znajdziesz w opisie. Dziękuję.